Za co mnie mogą widzowie lubić? No na pewno nie będę ściemniał, będę sobą. Mam w dupie to, jak mnie ocenią.
Jestem sobą, jestem dziewczyną świadomą swoich wartości. Chciałabym bardzo, żeby nasze polskie kobiety, mówię tutaj o polskich dziewczynach, bo sama jestem Polką, pokochały siebie tak, jak ja potrafiłam pokochać siebie i wtedy będą po prostu szczęśliwe.
Cały czas się staram uśmiechać, bije ode mnie takie, no taka radość, że jak rozmawiam z kimś, no to staram się nie wchodzić w konflikt, czy nie patrzeć na kogoś jakoś z byka, tylko normalnie z nim rozmawiać i uśmiechać się.
Jestem szczera, chociaż nie wiem, czy za to mnie polubią. <laughs> Bo jestem za bardzo szczera. Ale też jestem pogodna.
Jestem bardzo opiekuńcza, mogę się odnaleźć w kuchni, w gotowaniu, <laughs> przygotowaniu jedzenia. Jestem bardzo żywą osobą, pozytywną osobą, opiekuńczą osobą. Mam nadzieję, że widowcy taką Sarę polubią, taką jaką ja jestem.
Jestem szczery i nieokiełznany. Sam często siebie zaskakuję.
Szczerość, brak konfliktowości. Nigdy nie szukam problemów, a z reguły rozwiązań.